Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na wtorkową aktualizację procesów na przestrzeni. Trochę się na tej przestrzeni, yy, nie powiem, że zaczęło dziać, ale zmieniają się pewne konfiguracje. Teraz tak, pamiętajcie o tym, jak Wam wspominałam kilkukrotnie na poprzednich aktualizacjach, że w tej chwili ważne jest budowanie równowagi z przestrzenią. Czyli właśnie ta praca, budowanie tej równowagi jest o tyle istotna, że dzięki tej równowadze my łapiemy w takich sytuacjach, jak w tej chwili jest, swego rodzaju balans. Czyli łapiemy równowagę i dzięki temu zaczynamy używać w czasie ruchu naszych treści czy naszych zasobów w jakby w praktyce, co jest bardzo istotne, dlatego że właśnie ta praktyka w tej chwili może nas w pewnym sensie ocalić. Teraz tak, yy, ponieważ właśnie z tą równowagą w tej chwili mamy problemy, czyli przestrzeń wpadła w nierównowagę, ponieważ skacze z warstwy na warstwę, o czym też Wam mówiłam, że gdzieś tam my żyjemy jednocześnie w kilku warstwach. W związku z tym te kilka warstw jednocześnie się przenika, więc w zależności od tego, jaką treść w tym momencie mamy na tapecie, to jest bardzo ważna uwaga, choćbyście nie wiem, jakie kłopoty mieli w tej chwili w życiu, osobistym, nieosobistym, zawodowym, finansowym, zdrowotnym, róbcie co się da, żeby się tylko tym tematem absolutnie nie wypełnić, żeby ten temat was nie definiował i żeby on nie był jedynym tematem wiodącym, o którym myślicie, o którym się zajmujecie, który, który was po prostu absolutnie zamyka w tym. Przez najbliższe trzy miesiące przynajmniej, ale w ogóle to, to swoją drogą jest dobry nawyk, tak się nie zatrzymywać nad jedną sprawą. Ale przez najbliższe trzy miesiące to jest szczególnie istotne, czyli przez już teraz dwa miesiące, bo właściwie lipiec się też niedługo kończy. Więc właśnie to, to podejście, żeby się nie wypełniać, nie zamykać się maksymalnie w jednym sposobie myślenia tylko o jednej sprawie, też powoduje takie uwolnienie wielu treści innych i taka, takie zmuszenie siebie do przesunięcia głównego fokusu z jednego tematu na ileś innych tematów. Czyli poza tym, że mamy tutaj jakiś problem, jakaś jest sytuacja, która nam spędza sen z powiek, ale mimo wszystko jeszcze są inne sprawy i w tych innych sprawach są odpowiedzi najczęściej na ten problem lub to zatrzymanie w tym problemie, które w tej chwili może być bardzo odczuwalne, właśnie poczucie zatrzymania, które wcale nie jest prawdziwym zatrzymaniem, tylko to jest wrażenie zatrzymania, będzie powodowało wyjście z, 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 z innych warstw kolejnych nieciągłości. Czyli jeżeli wypełniamy się problemem i żyjemy tym problemem i to jest jedyny nasz temat życia, zaczynamy się w tym definiować, zaczynamy się tym stawać. Więc tu uwaga. I teraz tak, ja Wam mówiłam już kilkukrotnie na temat budowania równowagi z przestrzenią, czyli wchodzenie w tą przestrzeń w sposób taki dosyć płynny i cały czas pilnowanie tego balansu między, między sobą a przestrzenią.
No i w związku z tym, że właśnie możemy w tej chwili doświadczać, co się dzieje, kiedy się nie jest w balansie z przestrzenią, możecie doświadczać sytuacji, które są nieco niezrównoważone. Możecie je widzieć u innych lub możecie wręcz sami popadać właśnie w takie niezrównoważenia, czyli coś się nagle staje absurdalnie ważne, coś, co przed chwilą w ogóle nie było ważne, albo coś się może wydarzyć takiego, właściwie się nic nie wydarzy i nagle się w, w nas może pojawić takie poczucie o je, takiego strachu, jakiegoś niepokoju, lub coś się wydarzy, ma, malutka sprawa, a my z tego dmuchamy wielki problem i przeżywamy to przez jakiś dłuższy czas. Więc na to uwaga, także tutaj ważne jest właśnie zachowywanie tego balansu z przestrzenią, który, żeby osiągnąć i żeby go cały czas wspierać, należałoby w tym momencie skupić się na, na takim poczuciu używania niestandardowych rozwiązań do problemów, które gdzieś tam tkwią, ponieważ my w tym momencie będziemy używali w sposób inny zasobów, które do tej pory w nas gdzieś tam są czy były, ale są nieużywane, a przez to są nieciągłości, które wytwarzają nam chaos, jakieś takie chaotyczne zachowania innych ludzi wobec nas, czy chaos w ogóle, czy chaos na ziemi generalnie, który jest jakby niezaprzeczalnie obecny. I tutaj mamy też taką ciekawą sprzeczność do przemyślenia, dlaczego to jest takie ważne. Ponieważ w naszym myśleniu jest, nazwałabym to, nie chcę tak zabrzmieć jak komputer, ale nazwałabym to błędną taką jakby konfiguracją algorytmów. Czyli z jednej strony nie umiemy korzystać z wolności, boimy się wręcz wejść w tą wolność, boimy się być wolnymi, ale z drugiej strony bardzo nie chcemy, żeby nam ktoś tą wolność ograniczał. I teraz, czy jeżeli jest, szczególnie to dotyczy jakby takiej świadomości zbiorowej, czyli nie chodzi o to, że nam może ograniczać jedna czy dwie osoby, czy nasza prywatna praca, czy jakieś tam zobowiązania, to one ewentualnie się zgadzamy na te ograniczenia, ale w, w kontekście ograniczeń zbiorowych bardzo nie. I to z kolei jest efekt, to akurat jest dobry odruch, tylko że tutaj na to trzeba znaleźć sposób, żeby tą informację pchnąć i żeby to zaczęło działać. Bo to, że my się sprzeciwiamy przeciwko pewnym ograniczeniom czy jakimś takim, no krótko mówiąc, systemowi, to jest bardzo, bardzo okej. Znaczy sprzeciwianie się dla samego sprzeciwiania się, bo mnie coś ogranicza, to nie jest już do końca trafne, dlatego że Wszędzie są ograniczenia, które tworzą strukturę. Zawsze tak będzie, zawsze tak było i tak jest we wszystkich cywilizacjach innych, systemach, nawet naturalnych systemach. Te ograniczenia swego rodzaju są też z drugiej strony bezpieczeństwem. Więc te, to jakby oscylowanie od, od jednego do drugiego jest w porządku i zawsze tak będzie. Tylko tutaj chodzi o na taką zgodę. Nie należy się sprzeciwiać czemuś, czego się nie rozumie. Więc y, ja nie tutaj absolutnie nie chcę zabrzmieć, żeby tutaj ja nie wiem, wpłynęła na, że mamy się nie sprzeciwiać, mamy się na wszystko zgadzać. Właśnie nie. Tylko dlaczego się nie zgadzamy? Tutaj jest bardzo istotna funkcja czasu, ponieważ ta, ta, ten czas, przez to, że mamy poczucie ograniczającego nas czasu, jest przede wszystkim pierwszym ograniczeniem. Więc nie mam czasu. Takie, takie różne słyszymy sentencje od innych, że na przykład nie mam na coś czasu, nie chcę czegoś zrobić, bo nie mam na to czasu, czy, czy faktycznie czujecie, że nie macie czasu, więc szkoda wam czasu na coś, albo nie ryzykujecie nie wchodząc w relację z czymś, bo wam szkoda czasu, czy w, w, no, na tworzenie nowego projektu, czy szkoda wam już potencjałów. Rzeczywiście ten czas jest tutaj określony i jeszcze na dodatek dosyć niestabilny, co w nas wzbudza cały czas poczucie napięcia. I teraz, w związku z tym, że nie może nas napędzać ewolucyjnie poczucie tracącego czasu, w związku z tym należy tutaj jakby wprowadzić w siebie samego nową treść, która czy może uruchomić, bo każdy ją ma, uruchomić treść, która będzie powodowała taką wyciszenie tego poczucia nacisku czy pędu, który w nas jest, takiego ścisku, przez który my się frustrujemy, na przykład i wtedy reagujemy w sposób powiedzmy niezrównoważony w stosunku do przestrzeni, co z kolei po, po, tworzy ileś różnych nieporozumień, konfliktów, generalnej frustracji. I to jest istotne w tej chwili, ponieważ właśnie tutaj kierujemy się cały czas na taką, taką dobrą ścieżkę, więc dlatego ja bym chciała, żebyśmy się nie zafiksowywali, nie przesadzajmy, nie fiksujmy i dosyć starajmy się przedsiębiorczo wykorzystywać swoje zasoby i nie wykonywać niespójnych ruchów. I to jest teraz dobry czas, żeby się temu przyjrzeć i żeby to gdzieś tam po prostu sobie przeorganizować. Rozwiązanie na to jest kreacja, czyli kreacja nie zna czasu i to jest coś, co jest ponadczasowe. I właśnie szukając wyjścia z tej klatki czasu, pamiętajcie, pamiętacie jak kilka aktualizacji temu mówiłam wam o poczuciu strachu przed śmiercią. Ten strach przed śmiercią jest swego rodzaju, który nas bardzo ogranicza, nawet w dosyć nieświadomy sposób. On jest Po prostu jest, tylko że on właśnie powoduje w nas to poczucie ograniczenia w jakiejś klatce czasowej, tak jakby nas ktoś zamknął w zegarku i teraz każe nam jakby iść tym ruchem, a to zupełnie się z nami już nie spina, ponieważ poprzez rozwój świadomości, yy, świadomość się nie rozwija liniowo, więc poprzez rozwój świadomości my robimy skoki. I te skoki z kolei powodują inne poczucie przepływu czasu, więc jeżeli jesteśmy właśnie w kreacji, w rozwoju, w ciekawości, gdzieś tam płyniemy do przodu, to to powoduje, że ten czas zanika. Oczywiście, że on płynie liniowo, czyli dni mijają, miesiące mijają i tak dalej, ale mimo to szczęśliwi czasu nie mierzą, tak się mówi. I właśnie o to chodzi, że właśnie szczęśliwy to jest ten ktoś, kto nie czuje ograniczeń w tym momencie i on się nad tym nie zastanawia. To jest cykl i to jest okej. I właśnie dlatego to jest ten kierunek, w którym należałoby pracować wewnętrznie, w tym poczuciem y, kreacja. I im więcej jest coś, im więcej jest rzeczy kreatywnych, im więcej wytwarzasz, im więcej używasz swoich treści, zasobów wewnętrznych, tym lepiej to będzie działało na tą taką rozluźnienie tego fragmentu, gdzie jest ograniczenie poczuciem czasu. I to z kolei będzie budowało balans z przestrzenią, co będzie prowadziło na tą taką, powiedzmy, drogę dosyć spokojną, czyli niereagowanie skrajnościami, generalne zachowanie takiego wewnętrznego spokoju, to będzie dotyczyło również takich naszych codziennych wydarzeń, a mało tego, może tutaj zachęcę dzięki temu, również będziemy zdecydowanie bardziej harmonijnie synchronizować się z przestrzenią, w związku z tym różne treści, które do nas będą, powiedzmy, reakcja przestrzeni na naszą obecność, również będzie taka zdecydowanie bardziej spokojna, czyli nie, raczej, nie będą się wydarzały jakieś ogromne, trudne bloki zdarzeniowe, sytuacje będą w miarę się układać tak subtelnie, spokojnie, płynnie i będziemy zachowywać to, to, tą płynność w tym wszystkim. I to jest bardzo ważne, dlatego że w tej chwili właśnie część jest takich rozczapiżonych fragmentów przestrzeni, które właśnie zaczynają tworzyć jakąś taką, no tworzyć zaczynają, no może nie to o to chodzi, tylko że jakby ten stres, strach i właśnie ten ucisk, gniecie powiedzmy, czy może nas tak otaczać zaczyna, które powoduje, że gdzieś tam się zaczynamy denerwować rzeczami, na które nie mamy w ogóle sensu się nad tym zastanawiać, tylko właśnie ta, ja zachęcam wszystkich do tej kreacji. I teraz tak, jeżeli tutaj będę jeszcze chcę powiedzieć Wam o kłopotach z pamięcią, ale o tym za chwilę i kłopoty z ciałem fizycznym, na przykład kłopoty z układem trawiennym, teraz też to może być, dobra, już Wam od razu powiem tej pamięci, bo jeszcze potem zapomnę i właśnie, a propos pamięci, zapomnę. Dokładnie.
Chodzi o to, że w tej chwili tak, po pierwsze możemy różne objawy z ciała fizycznego odczuwać, począwszy, znaczy przede wszystkim mogą być kłopoty z układem pokarmowym, z całym tym, z całym tym układem. Dlaczego? Czyli możecie doświadczać różnego rodzaju niestrawności i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Dlaczego tak jest? Dlatego, że właśnie to jest wewnętrzne takie poczucie, że ja nie przetrawiam, nie, nie wchodzę w to, nie, nie chcę tego, co jest mi proponowane. To właśnie świadczy o braku balansu z przestrzenią, czyli braku równowagi w tym miejscu. Znowuż gdzieś jest przesada, gdzieś jest coś, czego ty nie chcesz przyjąć yy, i tak dalej, ale to niestety w tej chwili, nawet przy bardzo dużej równowadze, przy super współpracy samemu ze sobą i tak mogą występować tego numer, numeru, tego kalibru, może tak bardziej problemy. Yy, I tym się tak aż bardzo nie przejmujmy, to nam przejdzie na jesieni, także, także to będzie ok. Drugi temat. Problemy z pamięcią i to jest już dużo poważniejszy problem, ponieważ to dotyczy wszystkich i to się będzie pojawiało bardzo w tej chwili. Możemy mieć wręcz wrażenie efektu Mandeli, że coś się wydarzyło albo coś się na pewno nie wydarzyło, a inna osoba tłumaczy i opowiada, no jak ty możesz tak mówić, przecież tak się właśnie wydarzyło, tak było, a ty tego nie pamiętasz. Lub sami chcemy coś pamiętać i nagle nam to zupełnie ucieka z głowy. Dlaczego tak jest? No właśnie to jest to kręcenie się po tych warstwach przestrzeni, czyli te warstwy się rozdzielają, więc my wewnętrznie w pewnym, w pewnym sensie jesteśmy też posegmentowani. A nasza pamięć, oprócz tego, że jest liniową pamięcią, jeszcze na dodatek jest segmentacyjną pamięcią. Czyli my mamy segmenty, zapamiętujemy sekwencje w pewnym sensie zdarzeń. Znaczy to jest ta liniowość. Natomiast te segmenty, one czasami są w różnych jakby częściach, czyli jeżeli jest na przykład to bardziej w nieciągłościach, to to jest coś, czego umysł nie chce odpalać. I tam właśnie trafiają często różne skojarzenia, które odpowiadają za pamiętanie i ta warstwa jest odcinana, więc w pewnym sensie zupełnie jakbyśmy tracili kontakt sami ze sobą. No i to się może właśnie odbywać. I ja bym jednak ćwiczyła tą pamięć i starała się używać jak największej ilości tej pamięci, więc się starajmy przypominać, albo przynajmniej, żebyśmy nie zapomnieli różnych rzeczy. Rzeczywiście zapisujmy sobie jak najwięcej rzeczy, najlepiej wręcz w notesie z długopisem, chociaż pewnie dla większości bardziej realny będzie telefon, bo przynajmniej on zawsze jest, a z notesem może nie być notesu, bo się go zapomniało ze sobą zabrać, w związku z tym się zapomina to, co się chciało w nim zapisać. Więc może rzeczywiście ten telefon, w każdym razie zapisujcie, żeby móc do tego potem wracać. Zapisujcie swoje myśli, zapisujcie swoje poczucia, pragnienia, wizje, sny. Zapisujcie sobie wszystko, bo możecie tracić całe fragmenty momentami pamięci.
No tak po prostu się teraz dzieje. Dobrze, więc my w tej chwili mamy poszukiwać niestandardowych rozwiązań na kłopoty, które mogą w tej chwili się pojawiać. Dziwne kłopoty, trochę z, w ogóle jak gdyby zupełnie z innej bajki. Dlatego, że te kłopoty będą wynikały, no jakieś takie problemy życiowe mogą też być, to nie tylko kłopoty jakiegoś tam dnia codziennego, że nie wiem, a tutaj ktoś w stłuczkę się miało, czy, czy jakieś tam, no takie, nie wiem, ktoś kogoś obraził na ulicy, to nie o takie coś chodzi. Też to są kłopoty, ale problemy to są właśnie te tematy, które tak się ciągną za nami, nie możemy tego rozwiązać i tak dalej. Po pierwsze, nie fiksujemy się na tym, nie przesadzajmy, nie przeżywajmy tych historii, tylko skupmy się na wszystkich innych tematach. Jeżeli chodzi o kłopoty, to szukamy tak samo zresztą z tymi problemami życiowymi, to samo, ale my mamy szukać niestandardowych rozwiązań. Dlaczego? Dlatego, że te treści, których używamy i tak na co dzień, one są w swym rodzaju takim naszym zasobem, więc jeżeli my go wrzucamy i w tryb działania, to wtedy, czyli zupełnie szukamy czegoś innego, to one się, te treści się uruchamiają i one zaczynają tak się na, w nowy sposób organizować. I to jest puenta dzisiejszej aktualizacji. Przez to, że się rozchaotycznia, bo się rozkleja i zmieniamy tą ścieżkę ewolucji, no to jeszcze chwilę zajmie. Tylko żebyście nie zrozumieli mnie źle, że, że od września nagle jesteśmy na nowej ścieżce ewolucyjnej i gra i buczy. Ten proces trochę jeszcze będzie trwał wiele miesięcy. Ten rok do końca, przyszły rok do końca i zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Ale z drugiej strony też nie będzie tak, że będziemy siedzieć tu na tej zmianie ścieżce, ścieżki następne tysiące lat i będziemy żyli w takim chaosie i tak dalej. Nie, nie, nie. A właśnie chodzi o to, że ta organizacja wewnętrzna nas samych i to porządkowanie tej zewnętrznej przestrzeni będzie jednocześnie również powodować to, że tam ten chaos wynikający z tych różnych roz, rozciągnięć przestrzeni, rozwarstwień przestrzeni będzie się też porządkować. Dlatego to porządkowanie jest istotne, czyli szukanie nowych, niestandardowych rozwiązań na stare tematy, które są, daje nam możliwość, czy, czy powoduje to, że będziemy jakby tą przestrzeń nową w pewnym sensie programować na tą właśnie nowy porządek. To nie jest na stałe, także to nie o to chodzi, że jeżeli ten porządek teraz jest prowadzony, a on ale zadziałał, więc się zrobiła harmonia i przeszliśmy do następnego bloku zdarzeniowego, do następnych wydarzeń. Właśnie dzięki temu, że ta świadomość jednak wzrasta i że bardzo dużo uspójnień następuje w nas, czyli to przepływa, to, ta przestrzeń przez nas przepływa coraz lepiej, pomimo tego, że są konflikty na, na Ziemi. Mamy kłopoty jako cywilizacja, one nie są aż takie, jakbyśmy się mogli tego spodziewać. No i widzimy, że to, co ja powiedziałam w zeszłym tygodniu, czy nawet jakiś czas temu, kiedy były zapowiadane wielkie, wielkie deszcze, owszem, te deszcze były, ale jakoś to przeszło. Jakiejś ogromnej powodzi, która była przepowiadana, nie było. Była woda, te powodzie są, ale w innych punktach świata. U nas teraz nie. I właśnie dlatego ja jakby nadal podtrzymuję, ja jeszcze zrewiduję jeszcze raz za jakiś czas te potencjały na te inne tematy. Jeżeli chcecie, to również piszcie w komentarzach, jakie potencjały na co, ale oczywiście w kontekście globalnym mam sprawdzić, to, to postaram się również, również to sprawdzić. Więc podsumowując, porządkujemy w niestandardowy sposób przestrzeń, używając w ruchu, czyli w praktyce wszystkich swoich zasobów. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Nie przesadzamy, nie fiksujemy się, nie wypełniamy się jednym problemem. Nie możemy tego robić, dlatego że to wtedy jakby w pewnym sensie programujemy całą istotę swoją na, na problem. Tego oczywiście nie chcemy, w związku z tym szukajcie innych rozwiązań, wychodzimy ciekawością do innych, po prostu zostawiamy to. Zostawiamy to, niech to sobie tu jest, a ja poszukam gdzie indziej, innych, w innych tematach, może znajdę coś do tego podobnego, co mogłoby mi to rozwiązać, z kimś porozmawiam, z kimś się spotkam, gdzieś pojadę, czymś się zainspiruję, przeczytam jakąś książkę, obejrzę film i może mi ta informacja po prostu przyjdzie. A po prostu też tutaj jest ten faktor czasu bardzo istotny, czyli właśnie, żeby opanować czas, nie siedzieć w ograniczeniach związanych z tym czasem, pracujemy nad tym, żeby właśnie jak najwięcej kreować. Ona jest, kreacja jest ponadczasowa, wtedy nie będziemy czuli napięcia związanego z czasowością, czyli porządkujemy, nie fiksujemy, wchodzimy w balans z przestrzenią, mamy cierpliwość do wszystkiego, co teraz troszeczkę może się dezrównoważyć i wyjeżdżać mogą stare problemy. Uwaga, stare problemy teraz będą wyjeżdżać, czyli tematy, które są jeszcze niezałatwione, one będą miały, no słuchajcie, astrolodzy twierdzą, że Merkury w retrogradację zaraz wejdzie, więc ale ja spokojnie za kilka dni nagram kolejną aktualizację, więc jakoś będziemy się trzymać razem. Tym razem według mnie ta retrogradacja Merkurego może być dosyć intensywna i mocno, tak głęboko wejdzie. Dlaczego? Dlatego, że Merkury swoją obecnością w Układzie Słonecznym jakby konfiguruje potencjał pewien. I akurat, tak jak z reguły aż tak źle nie jest, tak tym razem on rzeczywiście no, wpadł kosa na kamień, dlatego że, a nie, w sumie to nie jest dobre porównanie, raczej y, śliwka w kompot, tak? Bo on właśnie jest taką manifestacją tego, co się dzieje, tego rozklejania tej przestrzeni, więc to nam może być w pewnym sensie po prostu podwójnie, czy nawet i po iluśkrotnie ym, rozklejona. Słuchajcie, przypominam Wam o promocjach na mojej stronie, co się w ogóle jeszcze nigdy nie zdarzyło, żebym coś takiego zrobiła, więc zapraszam Was. Zerknijcie, co tam jest. No i cóż, do następnego razu życzę Wam udanego tygodnia, czy końcówki tygodnia. Dzięki, hej.